Cześć żyrawki, witam Was po dość długiej przerwie od nagrywania. Przychodzę do Was z podsumowaniem października. W październiku przeczytałam osiem książek. Tutaj mam małą ściągę. Przeczytałam osiem książek. Uważam, że nie jest źle na to, że w październiku miałam dość trudny czas i nie miałam tyle jakby miejsca na czytanie. Jednak nie przedłużając, zacznijmy od pierwszej książki, którą jest Alchemist od Senlin Yu. Dostała ode mnie dziewięć na dziesięć gwiazdek. Jest to książka, która dzieli czytelników. Jedni uwielbiają tę książkę, inni natomiast jej nienawidzą. Ja jestem w tym teamie, który, któremu się ta książka bardzo podobała. Świat jest bardzo dobrze według mnie wykreowany, bardzo dobrze mi się tę książkę czytało. Senlin Yu naprawdę potrafi pisać, przez tekst się płynie, jest on naturalny. I po prostu nie czułam, że to jest taka gruba pozycja. Po prostu bardzo szybko ją przeczytałam, bo bardzo mi się podobał styl i język autorki. Historia jest zawiła, brutalna yy, i trudna emocjonalnie. Natomiast yy, uważam, że yy, taka właśnie powinna być historia o wojnie. Yy, Nie ma tutaj co romantyzować, nie ma co pokazywać yy, nie, nieprawdziwości, tak? Bo wojna jest brutalna, wojna jest y, trudna, wojna niesie ze sobą y, ogromne straty, nie tylko w ludziach, ale również straty emocjonalne, psychiczne, y, pozostawia po sobie ogromne rany. Y, próg wejścia do książki jest wysoki, na początku zostajemy zarzuceni dużą ilością informacji, y, jednak im dalej idziemy w historię, tym bardziej y, stają się one dla nas zrozumiałe. Ja polecam książkę, ja polecam ją przeczytać, polecam się z nią zapoznać, wyrobić sobie własne zdanie. Ja ją lubię, jednak szanuję to, że ktoś może jej nie lubić, komuś może się nie podobać, dla kogoś może być zbyt podobna do, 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 do innych pozycji i ja to szanuję, natomiast ja lubię i polecam książkę. Następną pozycją jest Nie matki od Leslie J. Anderson. Dałam tej pozycji sześć na dziesięć. Jest to debiut i troszeczkę to, to czuć. Historia jest ciekawa. Jest to folk horror, którym pewna dziennikarka zostaje wysłana do bardzo małego miasteczka, w którym mm, prawdopodobnie y, chłopiec, nastolatek y, ma dziecko z koniem. Y, Brzmi to absurdalnie, brzmi to karykaturalnie, natomiast uwierzcie mi, ta historia ma y, swoją głębię, jest momentami mroczna, y, jest momentami tajemnicza. Czujemy tą małą miasteczkowość, czujemy tą zamkniętą społeczność. Natomiast dlaczego tylko sześć na dziesięć? Za tempo akcji. Było ono rwane, momentami wybijałam się z rytmu i były to takie przestoje, kiedy na początku jestem zaangażowana w historię, czuję napięcie, czuję, że nie mogę się oderwać, a za chwilę mamy taki przestój, gdzie kurczę, no niech to szybko minie. Niemniej jednak ja polecam historię, warto się z nią zapoznać. Jest to bardzo ciekawy debiut, który ma ogromny potencjał i uważam, że od tej autorki dostaniemy jeszcze naprawdę dobre pozycje. Następną książką, jaką przeczytałam, jest Przywróceni do życia Halszki Witkowskiej oraz Moniki Tadry. No, książka to jest dziesięć na dziesięć, natomiast jest to książka bardzo trudna. Jest to książka, która niesie ze sobą ogromny bagaż emocjonalny. Przywróceni do życia to pewnego rodzaju kontynuacja książki ty, tych samych autorek pod tytułem Niewysłuchani, w której mamy świadectwa osób, które straciły kogoś bliskiego poprzez próbę S. Natomiast w, przywróceni, w Przywróconych do życia mamy historię osób, którym się udało tę próbę przeżyć, które odratowano. Książka jest trudna, książka może triggerować. Dla mnie czytanie tej książki było bardzo osobiste z różnych względów. Bardzo mocno odczuwałam i bardzo mocno empatyzowałam z bohaterami tych opowie- tych wywiadów. I nie powiem, musiałam ją czytać na raty, ponieważ to była trudna lektura. Jest ona napisana w taki sposób, że mamy zarówno świadectwa osób, które przeżyły, jak i część taką, no można to nazwać teoretyczną, część, w której Halszka Witkowska porusza tematy związane z suicydologią, porusza tematy trudne, tłumaczy, mówi, pokazuje. Naprawdę można bardzo dużo wiedzy z tej książki wyciągnąć. Może ona przyczynić się do tego, że będziemy wiedzieć, jak rozmawiać z osobą, która jest w kryzysie, która potrzebuje naszej pomocy, która woła o tę pomoc. Ja polecam tę książkę nie tylko jakby dorosłym, ale również nauczycielom, również pedagogom, rodzicom, aby mogli zobaczyć, co się dzieje z osobą, która jest w tym kryzysie S. I naprawdę polecam, bo książka ma ogromną wartość. Ogromną.
Następną pozycją, jaką przeczytałam, jest to Zapadły pałac od Marty Kisiel. Książka otrzymała ode mnie osiem na dziesięć. Jest to historia młodzieżowa. Mamy grupę dzieciaków, które nie dostały się do żadnego liceum i wyjeżdżają na taki obóz kilkudniowy, który ma zadecydować, kto z tej grupy zostanie przyjęty do tajemniczej szkoły. Natomiast w momencie, kiedy docierają na miejsce i przekraczają bramy tego budynku, te, te, tej szkoły, zaczynają dziać się dziwne rzeczy. Baśnie ożywają, legendy stają się prawdziwe. Naprawdę bardzo ciekawa historia. Ja uwielbiam pióro Marty Kisiel. Marta Kisiel potrafi pisać naprawdę ciekawie, z humorem, z takim zaangażowaniem, z taką naturalnością. Historia jest nie tylko historią o tym, że dzieciaki przeżywają jakąś przygodę, muszą pokonać pewne trudności, ale pokazuje również to, że warto się jednoczyć, warto sobie nawzajem pomagać, że nie jesteśmy sami, a działając w grupie możemy osiągnąć więcej. Ja naprawdę polecam tę książkę zarówno dorosłym, jak i dzieciom, ponieważ dorośli też będą się na niej dobrze bawić. Mi się bardzo podobała i naprawdę jeszcze raz polecam. Następną pozycją jest książka Agnieszki Peszek Paprotniki, która również otrzymała ode mnie osiem na dziesięć. Jest to thriller psychologiczny, w którym mamy dwie linie czasowe, przeszłość i teraźniejszość. Mamy Basię, która zaczyna mm, badać sprawę śmierci swojej mamy, która nie była naturalna ani przypadkowa. I mamy też tą przeszłość, w której troszeczkę odkrywamy, co mogło stać za pozbyciem się mamy Basi. I mamy też coś ciekawego. Mamy perspektywę psychopaty, który pozbawia życia swoich ofiar, a na miejscu zbrodni zostawia coś szczególnego. I te wszystkie historie, te dwie linie czasowe, ta perspektywa psychopaty, to się wszystko ze sobą łączy w bardzo ciekawą, intrygującą i pełną napięcia historię. Powiem szczerze, nie spodziewałam się tego, co otrzymałam w zakończeniu. Jest to pozytywne zaskoczenie, ponieważ nie podejrzewałam, że to właśnie ta osoba stoi za jakby odejściem mamy Basi. Było, była to naprawdę bardzo ciekawa historia. Ja Wam serdecznie polecam, jeżeli lu-, lubicie thrillery psychologiczne, to uważam, że na Paprotnikach będziecie się dobrze bawić.
Y, następnie przeczytałam książkę Wrany y, Petry Dworakowej. Jest to książka, y, która boli, która wywołuje łzy, y, która nie jest łatwa. Mm, Wrany są kontynuacją Wron y, Petry Dworakowej, która również była bardzo przejmującą historią. Y, natomiast Wrany uderzają mocniej. Uderzają mocniej, y, bolą, mm, pokazują y, życie z narcystyczną matką, która wyniszcza swoją rodzinę od środka. Y, pokazują perspektywę dziecka, które mm, żyje z tą narcystyczną matką i musi sobie radzić z mm, tym, jak ona niszczy y, tę rodzinę. Y, no coś niesamowitego. Oczywiście y, Petra Dworakowa y, potrafi świetnie zakończyć książkę, pozostawiając czytelnika w takim zawieszeniu, można tak to nazwać, y, bo możemy snuć różne domysły, czy rzeczywiście ma ona na myśli dosadne, bezpośrednie zakończenie, które przychodzi nam do głowy, czy jednak jest to pewnego rodzaju metafora. Mm. Ja wam polecam, tylko ostrzegam, y, ta książka boli, bardzo boli. Y, No i co? No i tyle. No czytajcie tę książkę, bo naprawdę warto. Mm, Następnie przedostatnią książką, jaką przeczytałam, jest to Ja Anielica od y, Katarzyny Ben- Bereniki Miszczuk i dałam jej siedem na dziesięć. Y, Jest to bardzo ciekawa kontynuacja y, Ja Diablicy, czyli serii piekielno-anielskiej, y, gdzie mamy Wiki, która y, przeżywa przygody z demonami, aniołami, z piekłem, niebem. Naprawdę bardzo ciekawa historia, e, pełna humoru, pełna przygód. E, Akcja jest dynamiczna. Oczywiście pióro e, e, Katarzyny Miszczuk jest e, bardzo dobre, ciekawe, e, naturalne. Przez książkę wręcz się płynie. E, Ja czekam już na następną część i nie mogę się do-, e, doczekać, kiedy ona wyjdzie. E, No i ostatnią książką, jaką przeczytałam, jest Co ćpać po odwyku Jakuba Żulczyka Ola oraz Juliusza Strachoty. Ta książka otrzymała ode mnie osiem na dziesięć. Jest to bardzo ciekawa forma, w której dwóch autorów ze sobą rozmawia o tym, co ćpać po odwyku. Oboje są y, trzeźwymi y, osobami, które przeszły odwyk. Y, Juliusz był uzależniony od y, Xanaxu, od substancji takich y, psychoaktywnych, natomiast Jakub Żulczyk był uzależniony od alkoholu, no i również od różnych substancji psychoaktywnych.
To jest bardzo ciekawe świadectwo osób, które mają ze sobą ogromny bagaż doświadczeń, które wyszły z nałogu, które pokonały go, pokazują, jak wyglądała ich droga do trzeźwości, rozmawiają o tym, co było w tym trudne, co nadal może sprawiać im trudność, rozmawiają o tym, jak wygląda życie z osobą trzeźwiejącą. Coś niesamowitego, bardzo osobista rozmowa dwóch autorów. Ja mam takie poczucie, że ta książka odziera autora z tej idealności. Pokazuje, że on też jest człowiekiem, że ma za sobą bagaż doświadczeń, ma jakąś historię i y, pozwala nam to jakby zbliżyć się do autora, mm, zobaczyć, y, że y, w ich, w książkach danego autora możemy znaleźć część jego osobistej historii. Naprawdę niesamowita pozycja, bardzo Wam ją polecam, warto ją przeczytać. I ja naprawdę bardzo się cieszę, że ta pozycja trafiła w moje ręce. To są wszystkie książki, jakie przeczytałam w październiku. Dajcie znać mi w komentarzu, co wy przeczytaliście, jaka była wasza ulubiona książka października. Czy robicie sobie jakiś T B R na następny miesiąc, to znaczy na ten obecny. I zostawcie po sobie po prostu trochę miłości dla tego filmu. E, Oczywiście, jeżeli macie ochotę, to zasubskryb-, zasubskryb-, no i widzicie, nie umiem się wypowiedzieć. E, Jeżeli macie ochotę, to dajcie suba. E, Ja będę z tego powodu bardzo szczęśliwa, ponieważ e, marzę o tym, aby rozwijać ten kanał e, i te filmiki e, pojawiały się, e, chcę, żeby te filmiki pojawiały się e, regularnie. Mam nadzieję, że uda mi się jakby dojść do tej regularności. No i tyle. W następnym filmiku mam ochotę przybliżyć Wam moje wrażenia, mój book haul oraz pokazać Wam, jak wyglądały targi książki w Krakowie oraz targi książki w Katowicach. Postanowiłam połączyć te dwa wydarzenia i zrobić z tego jeden vlog. No i tyle. Do zobaczenia w następnym filmie. Mam nadzieję, że ze mną zostaniecie na dłużej. I co? I miłego dnia. Na razie.